Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Walkowerem. Ring wolny, runda pierwsza. No i walka już dobiegła końca, za chwilę oficjalny werdykt. No i przed nami oficjalny werdykt walki finałowej juniorek w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. Walkowerem pojedynek wygrywa i zostaje mistrzynią okręgu lubelskiego na rok dwa tysiące siedemnasty Ewelina Mańka, Berej Boxing Lublin. Dla Eweliny złoty medal i pamiątkowy dyplom. Jeśli jest na sali Weronika Lato, to także zapraszamy Weronikę po odbiór dyplomu i medalu. Zawodniczkę udekorują prezes Krzysztof Sugier i dyrektor Marek Sikora. Ewelina Mańka, mistrzyni okręgu lubelskiego juniorek na rok dwa tysiące siedemnasty w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów.